Witajcie kochani, tutaj wróżka Kamila, która magicznie wasz miesiąc marzec rozpoczyna. Kochani, przygotowałam dla was kartę dla każdego znaku zodiaku, energię, jaka będzie podczas tego miesiąca. Zobaczymy, co karty przygotowały dla barana. Cesarz. Pięknie, akurat cesarz jest znakiem barana, także bardzo fajnie. Kochanie, kochane baranki, w marcu będziecie szefami, liderami, będziecie chcieli władzy, będziecie dążyć do tej władzy. To jest archetyp mężczyzny, mężczyzny starszego, statecznego, konkretnego, który tak naprawdę idzie po swoje. Energia barana ognia. Także kochane barany, tak naprawdę podczas tego miesiąca uda Wam się e, osiągnąć, co chcecie. Jeżeli chodzi o pracę, jeżeli macie własną działalność gospodarczą, drogie barany, będzie Wam się bardzo dobrze wiodło. Jeżeli pracujecie u kogoś, również jest szansa na jakieś nowe stanowisko, na jakiś awans, albo po prostu zrobicie bardzo duże wrażenie na swoim szefie. Jeżeli chcecie jakichś pieniędzy dodatkowych, czy się o coś ubiegacie, czy staracie, czy jakieś kredyty, cokolwiek, jak najbardziej również pozytywnie. Jeżeli chcecie, nie wiem, kupić dom, wynająć dom, sprzedać, jak najbardziej wszystkie te transakcje powinny być w tym miesiącu marcu dla Was pozytywne. E, także jeżeli chodzi o związki, dla singli jak najbardziej możliwość poznania kogoś. Już widać, że jesteście gotowi na to, żeby, lub gotowe, żeby kogoś poznać konkretnego. Dla stałych związków również cesarz zapowiada śluby, cesarz zapowiada konkretne decyzje, konkretne deklaracje. Także warto w ten związek inwestować. Jest to karta logiki głowy, więc będziecie się kierować na pewno głową. Jeżeli chodzi o zdrowie, jeżeli Wam coś tutaj doskwiera, na pewno znajdziecie, udacie się do dobrego specjalisty, starszego mężczyzny, który Wam generalnie pomoże, ale generalnie uważajcie na głowę i żeby się nie przepracować. Także bardzo fajna karta, taka logiczna, twarda, konkretna. Dla byka karta kapłanki. Mm. Drogi byku, właśnie miesiąc marzec będzie dla Ciebie taki, że jakaś tajemnica się ujawni. E, coś, co było zagrzebane, pogrzebane, coś, co było niejasne, teraz ujrzy światło dzienne. Drogie byki, podczas e, tego miesiąca marca musicie kierować się intuicją. Macie niesamowitą intuicję, którą teraz uruchomicie. To jest karta też kobiety. Kobieta pojawi się w waszym życiu, może właśnie tą tajemnicę ujawni, albo będzie ważną kobietą w waszym życiu podczas właśnie tego miesiąca. E, karta bardzo duchowa, skupcie się na sobie. Jeżeli chodzi o pracę, jeżeli tutaj pracujecie, będziecie pracować, raczej tu się nie powinno nic wydarzyć. Zwróćcie uwagę na pewno na sny, na intuicję, na jeżeli chodzi o pracę, jeżeli coś chorujecie czy coś, to warto się udać do lekarza, wziąć T L cztery.
Nie bagatelizować jakichś objawów. Jeżeli chodzi o pracę, raczej będzie stabilna. Dla osób poszukujących, nie wiem, będziecie tak naprawdę rozkminiać, czy chcecie dalej być w bezrobocie, w bezrobociu, czy naprawdę będziecie chcieli tutaj coś zmienić. To jest karta też edukacji, nauki, więc może niektóre barany po prostu podejmą decyzję o tym, żeby się przekwalifikować albo rozwijać, czy duchowo, czy w ogóle, jeżeli chodzi o wiedzę. Jeżeli chodzi o związki dla singli, no nie bardzo. Dla mnie to jest taka kapłanka, która kojarzy się z samotnością, dla mnie przynajmniej. Ja ją tak widzę, z zakonnicą, więc dla kobiet raczej ten miesiąc nie będzie taki przychylny. Dla mężczyzn może być tak, że poznacie bardzo intrygującą kobietę, która bardzo różni się od większości. E, zaintryguje Was osobowością, wyglądem, e, inteligencją, także nie przeraźcie się tym. Dla stałych związków powinno być dobrze, ale tak jak mówię, jakaś tajemnica może tutaj się ujawnić. Zdrowie powinno być pozytywne dla kobiet, układ kobiecy, emocjonalny, dla mężczyzn, no sprawy też męskie, ale widać, że niektóre byki jednak w miesiącu marcu pójdą do jakiegoś lekarza, specjalisty. Pieniądze, no stabilne, no szału nie ma, wiecie, to jest taka karta raczej e, jestem, a nie mam, tak? Ale rozwijajcie się i kierujcie się swoją intuicją. Bliźniak, karta pustelnika. Drogi bliźniaku, mm, miesiąc marzec będzie dla Ciebie taki refleksyjny. E, w tym miesiącu będziesz stronił, drogi bliźniaku, od ludzi, zakopiesz się e, w pieleszach domowych, raczej nie będzie Ci się chciało wychodzić. To jest karta też wiedzy, może też, e, drogi bliźniaku, będziesz chciał udać się na jakieś kursy, szkolenia, czy podejmiesz decyzję o studiach. Taka karta bardziej spadek formy, bym powiedziała. Jeżeli chodzi o pracę, dla osób, które poszukują pracy, raczej mogą jej nie znaleźć w tym miesiącu. To, to jest bardziej dla mnie karta samotności i bezrobocia. Jeżeli jesteście w trwałej pracy, uważajcie, bo może ktoś po prostu was no, zwolni, albo sami po prostu udacie się na jakieś większe L cztery. Uważajcie też na zdrowie. Jeżeli chodzi o stałe związki, może być koniec tej relacji, albo po prostu zdecydujecie, zdecydujecie się na to, że chcecie po prostu przerwę. Dla singli się sytuacja nie zmieni, dalej będziecie singlami, drogie bliźniaki. Uważajcie na finanse, bo może być niestety strata finansowa. Też uważajcie na kogoś starszego z rodziny, dziadka, ojca, pradziadka, nie wiem, bo może ta osoba będzie po prostu potrzebowała waszej pomocy. No, jak będzie, to zobaczycie. Uważajcie na finanse, bo pokazują się straty. Rak, piątka, mm, piątka denarów, też karta straty, odejścia.
Jeżeli chodzi, drogie raczki, o, o pracę, to bardzo uważajcie, ponieważ marzec nie będzie dla wszystkich raków przychylny. Tak jak mówię, to jest energia bardzo taka kolektywna, ogólna, więc jeżeli jesteście w, w dobrej pracy, rozwijacie się, to nie jest do was, tak? Ale jeżeli no niestety macie taką ciężką sytuację i finansową, i w pracy, no niestety piątka denarów mówi o tym, że albo zdecydujecie się na odejście z tej pracy, bo wam tyle nie płacą, co chcecie, albo po prostu znajdziecie raczki inną. Uważajcie na jakieś zobowiązania, kredyty, no jakieś sprawy urzędowe, sądowe w związku właśnie z tymi należnościami. No niestety upomną się pewne osoby o te pieniądze. Uważajcie na jakieś transakcje, na jakieś kupno czegoś, co może po prostu nie być trafione. Może być tak, że wydacie niepotrzebnie pieniądze, a nie będziecie zadowoleni. Jeżeli chodzi o związki stałe, no niestety tu może dojść do końca tej relacji, tylko dlatego, że uwa- będziecie uważać, że ta relacja wam nie daje tego, co po prostu wy chcecie, bo to jest karta braku. Czyli wy, wy możecie być w relacji, ale czy ta relacja faktycznie wam daje to, co wy chcecie? Raczej nie. Chyba dojdziecie, drogie raki, do tego, że nie, że nie ma równego brania i dawania. Dla singli raczej mm, też miesiąc nie taki bardzo przychylny. Uważajcie też na kogoś, kto by chciał po prostu być z wami dla jakichś korzyści. Uważajcie na finanse, bo jednak tu jest strata pokazana. Na zdrowie również uważajcie na układ pokarmowy. Możecie po prostu wydać pewną kwotę pieniędzy na jakieś leczenie prywatne. Lewek. Lewek, dwójka denarów. Drogi lewku, podczas miesiącu marcu podejmiesz pewną decyzję. To jest karta żonglowania. Albo tak, albo tak. To jest karta decyzji, czyli będziesz musiał tak naprawdę tą decyzję podjąć. Już nie ma, nie ma co przekładać, nie ma co odkładać pewnych decyzji na później, bo trzeba ją podjąć. Jeżeli chodzi o pracę, dla singli, Boże, przepraszam, dla osób, które szukają pracy, może być tak, że e, będą fajne dwie oferty i będziecie się zastanawiać, którą ofertę tutaj wybrać. Także też fajnie. Albo czy zostać na bezrobotce, czy jednak iść do pracy. Takie zastanawianie się, mało konkretów. O, jeżeli chodzi, lewki, o stałą waszą pracę, no szału nie ma, no niby jesteście w tej pracy, ale czy jesteście szczęśliwi, czy faktycznie szef was docenia, czy faktycznie te pieniądze są takie, jakbyście chcieli? No chyba nie. Dwójka denarów też pokazuje dwa źródła dochodu lub dwie możliwości. Może pracujecie w jednym miejscu, może dostaniecie też ofertę gdzieś pracy po godzinach. Także to jak najbardziej warto przemyśleć. Jeżeli chodzi o związek dla singli, może poznacie jakieś dwie osoby, będziecie się zastanawiać, czy wybrać Kasię, Zosię, czy Marcina, czy Wojtka.
No, zobaczymy. Mało konkretów. Dla stałych związków e, energia marca też, takie żonglowanie, być w tej relacji czy nie być. E, na razie nie podejmiecie konkretnej decyzji, mi się tak wydaje, drogie lewki. Zobaczymy, jak będzie w, w następnym miesiącu. Ale widać, że w tej obecnej relacji Wam czegoś brakuje. Jeżeli chodzi o zdrowie, uważajcie na <clears throat> podwójne organy w organizmie. Panna, as denarów, piękna karta, no panny to mają fajnie. Panna, trygon ziemi, to akurat się zgadza. Masz, panno, asa w rękawie, wykorzystaj go. As denarów, traf nagły, coś nowego, karta talizmanu, wow. E, materia, pieniądz, super sukces. Jeżeli chodzi o pracę, jeżeli szukacie pracy, drogie panny, znajdziecie ją bankowo za dobre pieniądze. Jeżeli pracujecie, czy macie swoją firmę, super transakcje, super pieniądze, naprawdę zastrzyk finansowy. Jeżeli myślicie o własnym biznesie, idealny na to moment, drogie panny. Jeżeli pracujecie u kogoś, możliwy awans. Także as mówi, wszystko jest do zrobienia, wszystko Wam się dobrze tutaj zaznacza. Jeżeli chodzi o związki, jeżeli jesteście singlami, drogie panny, poznacie kogoś nowego i warto będzie w tą relację inwestować. As denarów to jest takie zasiane ziarno, które przyniesie piękne plony w przyszłości. To jest karta też ciąży. Jeżeli, e, drogie panny, chcecie mieć dzidziusia, staracie się o to, jak najbardziej Wam będzie to przeznaczone. Dla stałych związków piękna relacja, e, może zaślubiny, może właśnie pierścionek zaręczynowy, czy wspólne plany o wspólnym mieszkaniu. Tak jak powiedziałam, dla singli też poznanie kogoś, w kogo warto inwestować. Zdrowie się polepszy. E, uważać tylko na układ pokarmowy. Wow! E, kocham asa denarów. Waga, szóstka denarów, też bardzo ładna karta mówiąca o równym braniu i dawaniu, równowagi, ale też o tym, że będziecie się dzielić z kimś pieniążkami czy czymś. To jest taka karta dobroczynności. Jeżeli chodzi o mm, drogie wagi, o, jeżeli chodzi o waszą pracę, jeżeli szukacie pracy, jak najbardziej ją znajdziecie za dobre pieniądze, czyli będzie równowaga. Ile włożę wysiłku w tą pracę, tyle dostanę, więc powinniście być zadowoleni. Też jeżeli jesteście w partnerstwie, partner też Was odciąży w wydatkach. Jeżeli pracujecie w stałej pracy, też powinno być pozytywnie, tu się nie powinno nic złego zadziać, utrzymacie tą pracę, umowa będzie przedłużona. Jeżeli chodzi o singli, znajdziecie kogoś, w kogo będzie warto, tak powiem brzydko, inwestować, ale będzie równowaga w energii. Jeżeli, może przez pracę, może przez jakieś działania właśnie związane z pracą.
Dla stałych związków też bardzo pozytywnie. Jeżeli chodzi o zdrowie, też powinno się to zdrówko poprawić. A jeżeli Wam coś doskwiera, coś, coś tutaj jest, to jednak udacie się do lekarza, niestety prywatnego, wydacie te pieniążki, ale potem stwierdzicie, że jednak te badania i wizyta, która mega dużo kosztowała, opłaciła się, bo diagnoza będzie trafna. Albo u Was, albo u kogoś z rodziny, oczywiście. E, Skorpion, dziesiątka mieczy. Oj, dziesiątka mieczy. Coś się kończy, coś się zaczyna. Drogie skorpiony, to co wydaje Wam się teraz tragedią, nie wiem co to jest. E, Zaraz się wygrzebiecie z tego i pójdziecie dalej, także spokojnie. Jest na pewno ciężko albo było ciężko w poprzednim miesiącu, ale naprawdę co Was nie zabije, to Was wzmocni. Jeżeli chodzi o pracę, drogie skorpiony, może właśnie ta praca nie jest dla Was. Może zdacie sobie sprawę, że tam Was po prostu męczyli i nic z tego po prostu nie było. Więc zwolnienie, ale za tym zwolnieniem idzie nowa praca, która Was tutaj mm, ucieszy. Dla osób, które szukają tej pracy, znajdą, ale po wielkich tutaj trudach ciężkich. Zwróćcie uwagę na kręgosłup, na kości, na układ zdrowia, bo tutaj te zdrowie niestety, skorpiony, Wam się może pogorszyć. Jeżeli chodzi o trwałe, szczęśliwe związki, może dojść do końca tej relacji. Dla singli to jest koniec, tak? Czyli co? Dziesiątka mieczy też pokazuje jakby też nowy dla mnie początek. Jeżeli ktoś jest bardzo długo w stanie, że tak powiem brzydko, spoczynku, singielstwa, zda sobie sprawę z tego, co robił źle w poprzednich relacjach, wyciągnie wnioski i pójdzie generalnie do przodu. I przede wszystkim zapomnijcie, drogie single, o tych ranach, które mieliście, które ktoś kiedyś zadał, bo inaczej nie ruszycie do przodu. Finanse złe. Uważajcie na to, żeby nie było jakichś takich wydatków nieprzewidzianych, ale mogą się pojawić. No, ja bym na waszym miejscu, drogie skorpiony, w marcu nie inwestowała niepotrzebnie, nie kupowała rzeczy, które no, będą dla was nietrafione. Strzelec, król buław. Piękna karta mówiąca o działaniu. O tym, że będziesz miał, strzelcu, bardzo dużo energii, dużo się w twoim życiu będzie generalnie działo. Karta podróży, wyjazdów, przemieszczeń, poprawienia kondycji zdrowia, może pójdziesz na siłownię lub zadbasz o siebie. To jest energia męska. Mężczyzna może być bardzo kluczowy w waszym życiu lub wam po prostu bardzo pomóc. Albo wy nagle staniecie się takim mężczyzną lub kobietą, bo to to zależy, która ma mega dużo siły. Jeżeli chodzi o, o singli lub singielki, poznacie kogoś, kto wam zawróci w głowie. Zacznie się od romansu, a kto wie, może to się przerodzi w coś więcej. Dla stałych związków też będzie bardzo fajnie, namiętnie, ale jeżeli widzicie, że ten związek niestety już nie prowadzi do czegoś, do niczego tak naprawdę, już nie ma tego żaru i tak dalej, zakończycie tę relację, a poznacie kogoś w zamian innego, kto rozbudzi was do czerwoności.
Karta bardzo płodna, jeżeli staracie się, drogie strzelce, o dzieci, bardzo dobrze. Jeżeli chcecie gdzieś wyjechać, czy kupić mieszkanie, dom, e, jak najbardziej pozytywnie. Zdrowie też się powinno polepszyć, ale uważajcie na ciśnienie i zatoki. Co dalej? W stałej pracy powinno być pozytywnie, ruszycie do przodu, będziecie też przez y, szefa wysyłani w jakąś tam delegację, czy podróż, czy jakieś nowe obowiązki, ale one będą dobre i będą bardzo owocne. Dla stałych, dla osób, które szukają pracy, jak najbardziej znajdziecie tą pracę, może jakiś mężczyzna Wam pomoże, a jak nie, to będzie to naprawdę praca trafiona. Finanse się polepszą. I co dalej? W stałej pracy też powinno być dobrze. Dobrze, koziołek, koziorożec, siódemka denarów. No, cierpliwość, drogi koziołku. Wy tej cierpliwości nie macie, a ta karta was tego chce nauczyć. Więc tak, jeżeli pracujecie, znaczy jeżeli chcecie tej pracy, znajdziecie, ale nie wiem czy w marcu. Wysyłajcie C V-ki, zastanawiajcie się, co chcecie robić, może też dokształćcie się czegoś, nauczcie się czegoś. W marcu możecie tej pracy nie znaleźć, ale w kolejnych tak miesiącach. Jeżeli pracujecie w stałej pracy, będzie tak jak jest. Tutaj szału nie będzie, więc jeżeli koziołki chcecie jakiegoś wynagrodzenia czy awansu, nie w marcu. Jeżeli chodzi o finanse, stabilne. Jeżeli chodzi dla, o singli, raczej w miesiącu marcu nikogo nie poznacie. To jest karta cierpliwości. E, dalej, jeżeli chodzi o stałe, szczęśliwe związki, powinno być tak jak jest, ale szału nie będzie. Też warto to przemyśleć, czy nam się ta relacja opłaca, czy nie, czy nam coś po prostu wniesie. Ale na razie stabilnie. Uważajcie na to, żeby się nie pokłócić, jeżeli chodzi o pieniądze, bo, bo wiecie, no czasami tak jest. Jeżeli chodzi o zdrowie, karta cierpliwości, czyli widać, że się leczycie co niektóre koziołki, ale musicie mieć cierpliwość, czyli te, te postępy w tym zdrowiu, one przyjdą, ale troszeczkę później. Nie od razu Kraków zbudowano. Finanse, tak jak powiedziałam, stabilne, szału nie ma. W tym miesiącu nie inwestowałabym, nie kupowałabym, przemyślałabym wydatki. E, dobrze, wodnik, czyli ja, siódemka kielichów, no oczywiście. E, siódemka kielichów mówi: wodniku, zastanów się tak naprawdę, czego ty chcesz, bo widać, że nie wiesz. Tego kielicha bym chciał, tamten kielich bym chciał, tu bym chciał Zosię, tu bym chciał Krysię, tu bym chciał Marcina, tu bym chciał Rafała, tu i tak dalej. Karta niezadowolenia, nie, znaczy niezadowolenia. Generalnie będzie dużo opcji, dużo się będzie działo, ale konkretów brak. Dla artystów oczywiście bardzo fajny miesiąc, także będziecie bardzo wodniki twórcze. E, wyobraźnia niesamowicie będzie tutaj szaleć. Uważajcie na oczy, jeżeli chodzi o zdrowie. Jeżeli chodzi o osoby, osoby, które szukają pracy, ofert będzie sporo, ale będziecie kręcić nosem, bo tam jest za daleko, albo tu za mało pracą, płacą i tak dalej, i tak dalej. Czyli oferty będą, ale wy nie podejmiecie konkretnej decyzji.
Dla pracy, która jest stała, będzie, ale czy Was to będzie jakoś bardzo interesowało, czy się będziecie bardzo starać w tej pracy? No nie do końca. Wy siedzicie swoje i tyle. Natomiast jeżeli macie własną działalność, może po prostu e, zastosujecie coś nowego, wejdziecie w jakąś może spółkę lub coś nowego zaczniecie e, inwestować, jeżeli chodzi o tą pracę swoją własną, albo mm, coś dołożycie. Także warto, jeżeli tutaj pracujecie w mediach, czy macie jakieś kanały na YouTubie, tak jak ja, to jak najbardziej tutaj to jest na plus. Jeżeli jesteście malarzami, aktorami, coś robicie twórczego, to jest właśnie ten miesiąc. Jeżeli chodzi o pieniądze, one będą, ale wydatków też będzie i będziecie się zastanawiać, na co tutaj wydać. Ale dramatów nie ma. Jeżeli chodzi o związki dla singli, no to tak jak mówię, będziecie się zastanawiać, czy być z tą osobą, czy z tamtą, czy w ogóle być. Randki będą, ale mało konkretów. Dla stałych związków to samo. Niby z kimś jestem, ale co ja tak naprawdę czuję do tej osoby, to nie wiem. Bardzo zmienne uczucia w tym miesiącu. Bardzo. E, tak jak powiedziałam, pieniądze są, ale będziecie się zastanawiać, na co wydać. Zdrowie oczy. Rybka, siódemka, buław, walka z przeciwnościami losu. Będzie ciężko, ale wygracie. Macie być zdeterminowane, odważne i do przodu działać. Jeżeli szukacie pracy, znajdziecie ją po wielkich trudach, także faktycznie nie bierzcie, nie bierzcie byle czego, tylko walczcie o swoje. W stałej pracy też widać, że jakaś konkurencja nie śpi, ktoś będzie wam chciał świnkę podłożyć, szef was może nie zrozumieć, ale walczcie o swoje, a wygracie. W, w pracy, jeżeli macie własną działalność gospodarczą, no widać, że konkurencja tu nie śpi albo pojawi się jakiś problematyczny klient. Uważajcie na to. Pieniądze też będą, ale ciężko zarobione. Jeżeli jesteście singlami, też bym powiedziała, że to nie jest miesiąc na poznanie kogoś na życie. Wręcz przeciwnie, może się jakiś eks pojawić, z którym będziecie mieli zatargi. Lepiej nie. Zamykamy przeszłość, idziemy do przodu. Będziecie w energii takiej bojczucznej, bym powiedziała. Wszędzie będziecie wyczuwać spisek. No nie wiem. Pieniądze też, tak jak powiedziałam, ciężko zarobione. W stałych związkach też możliwy konflikt, walka generalnie o swoje. Zdrowie też widać, że troszeczkę się pogorszy u rybek. Uważajcie na ciśnienie i na mięśnie. No, trochę nerwowo. Czyli w marcu bym nie podejmowała zbyt pochopnych decyzji. A na pewno nie nerwowych, a nie na takich, wiecie, na ostrzu noża. Dobrze, kochani, to jest tak ogólna energia. Chcecie oczywiście więcej, zapraszam do mnie do gabinetu lub telefonicznie sześćset cztery sześćset osiemdziesiąt osiem sto siedemdziesiąt pięć. Polecam się, wróżka Kamila.